Siemano, witajcie! Zapraszam Was na kolejny odcinek z Bed Warsów ze mną Lukim. Dzisiaj mam nadzieję, że wreszcie udało mi się, abyście mieli płynną jakość. Płynną, wreszcie. Dzisiaj zagramy sobie na Hypixel, jestem na wersji 1.8. No więc myślę, że fajnie. Tylko czy ja tutaj, bo jestem teraz na innym widzowie, o nie mam, dobrze. Loginet. Jesteśmy. Niech nam tutaj się załaduje. Ha! I ta płynność. Dobra. Wbijamy na dublesy, siup, siup. Już jesteśmy. Jest nas. Jest jakby już. No i zaczynamy. Dublesy. Siup. Teraz sobie obudujemy łóżeczko tutaj naszym fajnym budulcem. I to jest endstone. Ojejciu. Wbijajcie także oczywiście na poprzednie odcinki. Nie było tam tak dobrej jakości jak dzisiaj, ale też chyba da się oglądać. Ale fajne na tej wersji jest to, że popatrzcie, jak kucam i tak malutko kucam. I to z mieczykiem na przykład. To też jest super. Mamy teraz tutaj naszą glinę sobie kupiliśmy. Sorki widzowie, że się tak trochę gubię, ale mam trochę za dużą czułość myszki. Ale dobra, w sumie to widzowie, widzimy się za chwilkę i sobie zmniejszę tą czułość tej myszki. Dobra widzowie, jednak tego nie zmienię. Tutaj wam pewnie cięcia nie zrobiłem, chociaż może. Dobra. I dzisiaj prawdopodobnie widzowie niestety będzie odcinek bez montażu. Więc no, dlatego tego wam nie wyciąłem prawdopodobnie. Bo tak na szybko odcineczek. Oj! Poszedł? Poszedł. Pójdźmy sobie na emeraldy. Gubię się na tej dużej czułości. Ale dobrze. Dobrze nam idzie już. No, no.
Co? Kurczę, gubię się, widzowie. Muszę to zmienić. Najpierw sobie tutaj oczywiście na polski ustawię. Przepraszam was bardzo za to z Polski. Czemu zawsze przy tym sterowanie i mamy czułość. To dla niektórych może być dziwne, ale mi się tak dużo... O! Teraz można grać jak człowiek. Dobra, jest, przesadziłem. Sterowanie, czułość, no dam na 30. No teraz jest w miarę. Siup. Jeżeli wszystko dobrze poszło, to nagrywam wam to w 60 klatkach, więc wydaje mi się, że bardzo wysoko. Jak w ogóle na moje odcinki. Jakość mam nadzieję, że też jest dobra. Ale okej, bo my tu mieliśmy grać w Bedwarsy, a nie gadać o jakości odcinka. Dobra, budujemy się na nasze emeraldy. Mam nadzieję, że tam nikt do nas nie idzie. Dobra, żyję. Żyję typek. I tu myślałem, że spadnę. Skończyła nam się, widzowie, wełna. Dlatego się tym podbudujemy. I tu mamy drugi emerald. A nie, jednak czwarty. Kolejne. Kolejne. Może nam się uda obsa mieć. Kto wie? Dawno tak nie było. No. Który mi podebrał? Kurczę, już mam tak dużo. I siup, siup. Jak zniszczą łóżko, to nie będzie fajnie. Siup, jeszcze dwa. Coś jeden. I teraz do 10 mamy tam jeszcze. Nasz dziewiąty Nie no. Czemu musisz być zawsze taki słaby w bitkę? Sorry, widzowie. Tak dobrze była, tak kolorowo. No.
Co? Co jest? No! Poszło ładnie. Wreszcie się da bić. Dobra, widzowie, dosłownie przenosimy się obecnie na środeczek. Bo nas tutaj zastaną za lada moment. Co zaatakują po prostu. Dlatego się wynosimy stąd. Dobra, chyba cofam. Mamy fireballka. Nie. Dawajcie białego zrzucimy. Ech, widzowie, nie udało się, ale może nam się za to uda mieć zbrojkę. Tak, uda się. Chyba. Mamy 3 emeraldy. Teraz powinny być po 2 i przydałoby się nam tutaj powiedzmy emeraldowa zbroja, czyli w sensie, widzowie, zbroja dla kozaków, powiedzmy. Czyli zbroja diamentowa, no i diamentowy mieczyk, ale to już za dużo rarytasy mamy. Tylko na naszą diamentową zbroję. Mieczyk to... Oj, nie, nie, nie! Zaraz tu przyjdą, widzowie. Musimy być na to gotowi. Szybko. Co? Ej, przydałoby się różowych rozwalić. Jakie oni mają... Uuu, porządne łóżko.
Mocne łóżko mają. Jak teraz czerwony zginie, to... Nie! Nie, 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 nie! Kurczę, czyli zająłem 5. miejsce. Dobra, ale widzowie, nie było tak źle. Lecimy z kolejną rundą. Losowa mapa i to, widzowie, będzie taki krótki odcinek, taki szybki, krótki. Też dzisiaj niestety nie mam za dużo czasu. Ale no, ładna runda, 10 minut. Prawie, no. Bo ja tutaj mogę sobie sprawdzić oczywiście, widzowie. Więc myślę, że super. No. O. Mamy 3, 2, 1. Go! O, to jest fajna arena. Ej, ej, co mi tak laguje? O, już, już. Już widzowie, wszystko pod kontrolą. Już nie ma tego, co kiedyś. Ale niestety, widzowie, to może wrócić. Na razie nie ma tego, co kiedyś. Niestety prawdopodobnie czasami będziecie mieli jeszcze odcinki niestety w słabej jakości. Ale będą, powinny być oczywiście też takie z dobrą. Z taką jak dzisiaj. Gdzie on idzie? Nie umiem się, widzowie, jeszcze budować pod górkę. To jest maks, co umiem. A to i tak już. No, mówiłem. O nie! I po nas, po nas, po nas. Może jeszcze coś tam odratuję. I... No dawaj, dawaj! No. Ech, widzowie, nie udało się. Ale jeszcze runda trwa.
No na razie. On nam tu niszczy mostek, tak, tak, tak jesteś skubany. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra. Ja, widzieliście to, widzowie? Widzieliście? Wyglądało, jakby się po prostu budował i... Sorry, że tak stukam. Nie jakby się nie budował, tylko sobie latał. Chłopie! No nie, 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 nie. Błagam, przeżyj. W sensie nie ty. Błagam. No idź się sobie. Musisz. No i po nas. Fajnie. Fajna runda. TNT się zrzuci, nie? A nie. Ej, ej, ej! Drugi, drugi! Dobrze. Co? Co to? Czy to się im pokićkało? Pisze gracz... A, zniszczył gracza, nie. Bo zrozumiałem, że został zniszczony. Dobrze. Znowu nam dobrze idzie. Mam 60 klateczek. Jak tu się FPS sprawdza? To 18 FPS-ów? Aha, 20. No to ja nie wiem, ile kiedyś miałem. To widzowie, to jest pytanie. Piszcie w komentarzach, ile ja miałem kiedyś. Pytanie za 100 punktów. Ja nie wiem. 3? 3 miałem? Ja nie mogę. Może 3. Nie no, trochę tutaj żartuję. Co to było? Znaczy wiem, że idą, ale... O, o, o! Ej, ej, ej! No nie, jaki typek mocny i po nas. Chyba. Co to było? Szybko. Ej, wydaje mi się, że jestem lepszy niż kiedyś, widzowie. Piszcie w komentarzach. Czy jestem lepszy, czy gorszy niż kiedyś. Bo nie wiem, czemu miałem jakieś... Dobra, nieważne. Miałem mega słabo, ale...
Nie wiem, czy to było wina FPS-ów, czy czego. Na pewno nagrywanie było beznadziejne. Tutaj FPS-y? 20? Jest genialnie. <laughs> Chowamy to. I dobra. Ktoś tu chce podskakiwać? To zapraszam na bitkę. W sensie nie zapraszam, bo nie chcę, żeby się... Ale jak już musicie, no to zapraszam. Firebole, więc was rozwalę. A różowych nie ma. A dobra. Aha, no to jesteśmy wolni tak naprawdę, widzowie. Ciekawe. Już nie będzie gorzej niż jakby w ostatniej rundzie. Krócej będzie trwała, ale nie zajmiemy gorszego miejsca. Morski, co? To kto to był? Dobra, na pewno musimy iść sobie do bazy, kupić jakąś ochronkę lub sharpnessa. Sharpnessika. Kupimy. No, sharpnessik. Co? Już odblokowany? No to sobie kupimy ochronkę prota. Wbijajcie oczywiście na kanał Dragoo, o tym zapomniałem. Mam wspomnieć w tym materiale! No kurczę, tak niefortunnie się złożyło. To widzowie, dzięki za oglądanie. Siemano, nie widać mnie. Dzięki widzowie za oglądanie. Siemano. No i miłych ferii. No i w sumie to tyle w tym materiale. Siemano i pa pa.